Dzień dobry bardzo, dobry wieczór, szczęść Boże. Mamy środę trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a to jest łyk Słowa Bożego na dziś. Po raz kolejny, e, jeśli nie wytrwacie do końca, to bardzo proszę o pozostawienie łapki w górę, e, o podanie łyku Słowa Bożego dalej na chwałę Bożą i dla rozwoju naszego kanału oraz oczywiście o subskrybowanie. Z góry dziękuję i zapraszam do czytań. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Arcykapłan i wszyscy jego zwolennicy należący do stronnictwa Saduceuszów, Saduceuszów, pełni zawiści zatrzymali apostołów i wtrącili ich do publicznego więzienia. Ale w nocy anioł pański otworzył bramy więzienia i wyprowadziwszy ich powiedział: Idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa o tym życiu. Usłyszawszy to, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Tymczasem arcykapłan i jego stronnicy zwołali Sanhedryn i całą starszyznę synów Izraela. Posłali do więzienia, aby ich przyprowadzono. Lecz kiedy słudzy przyszli, nie znaleźli ich w więzieniu. Powrócili więc i oznajmili: Znaleźliśmy więzienie bardzo starannie zamknięte i strażników stojących przed drzwiami. Po otwarciu jednak nie znaleźliśmy wewnątrz nikogo. Kiedy dowódca, dowódca Straży Świątynnej i arcykapłani usłyszeli te słowa, nie mogli pojąć, co się z tamtymi stało. Wtem nadszedł ktoś i oznajmił im: Ci ludzie, których wtrąciliście do więzienia, znajdują się w świątyni i nauczają lud. Wtedy dowódca straży poszedł za sługami, ze sługami i przyprowadził ich, ale bez użycia siły, bo obawiali się ludu, by ich samych nie ukamienował. Psalm responsoryjny. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Wysławiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał.
Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak Bóg umiłował świat, że dał sy- swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Przenieśmy się na chwilę do czasów apostołów. Zobaczmy, jak zostają uwięzieni za głoszenie Ewangelii. W nocy anioł pański otwiera bramy więzienia i mówi: idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa o tym życiu. To nie tyle jest historia o cudownym uwolnieniu, co przypomnienie, że Boże przesłanie nie zna granic ani kajdan. Psalm dodaje do tego obrazu: biedak zawołał, a Pan go usłyszał i wybawił ze wszystkich ucisków.
I tu znowu, choć poetycko, to w tej nieco poezji deklaracja, że Bóg słyszy i odpowiada na wołanie potrzebujących. Obiecuje, że nawet w najciemniejszych chwilach nie jesteśmy sami. Ewangelia Jana przypomina, że to wszystko, co Bóg czyni, ma znaczenie. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Konkretna miłość, nie abstrakcyjna teologia. Miłość, która przekracza nasze rozumienie. Światło, które rozprasza ciemność naszych wątpliwości i lęków. Widzimy dzisiaj spójny obraz Boga, który nie jest odległym obserwatorem, zimnym, chłodnym ojcem, ale aktywnym uczestnikiem naszego życia, naszym tatą. Tatą, który uwalnia, słyszy i kocha. Tatą, który zaprasza nas do odpowiedzi, nie tylko słowami, ale całym naszym życiem. Jeśli dzisiaj Twoje serce zaśpiewało, słysząc SłowoBoże, podziel się tym w komentarzu. Jak zawsze, udostępnij kanał dalej, zasubskrybuj, zostaw łapkę w górze. Niech SłowoBoże dociera do krańców ziemi, niech rośnie w siłę, a wraz z nim nasza działalność. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy Ci przez cały dzień. Dziękuję za dzisiaj. Do jutra. Miło, że jesteś.